Rozdział 30. Prośba o pomoc Bożą i ufność w odzyskanie łaski.
Synu, ja Pan, który wspieram w dzień utrapienia. Przyjdź do mnie, gdy nie jest ci dobrze. To jest, co najbardziej stoi na przeszkodzie pociesze niebieskiej, mianowicie, że zbyt późno zwracasz się ku modlitwie. Zanim mnie bowiem usilnie poprosisz, już szukasz wielu pociech i pokrzepiasz się w rzeczach zewnętrznych. Przeto tak się dzieje, że mało wszystko pomaga, dopóki nie spostrzeżesz, że to ja wybawiam ufających mnie i że poza mną nie ma skutecznej pomocy ani pożytecznej rady, lecz także i trwałego lekarstwa. Lecz odzyskawszy już ducha po nawałnicy, odzyskaj siły w blasku moich zmiłowań, bo blisko jestem, mówi Pan, by odbudować wszystko nie tylko do pierwotnej całości, lecz obficie i z nadwyżką. Czyż dla mnie jest coś trudne? Albo będę podobny mówiącemu, a nie czyniącemu? Gdzież jest wiara twoja? Stój mocno i wytrwale. Bądź cierpliwym i dzielnym mężem. Przyjdzie dla ciebie pocieszenie w swoim czasie. Oczekuj mnie, oczekuj, przyjdę i uzdrowię cię. To pokusa cię dręczy, a próżny strach cię trwoży. Cóż niesie z sobą troska o przyszłe rzeczy mogące się zdarzyć, jak nie to, że będziesz miał smutek za smutkiem. Dość ma dzień swojego zła. Czczy jest i niepożyteczny niepokój o przyszłe rzeczy lub ich pragnienie, bo być może nigdy się nie zdarzą. Ludzka to jednak rzecz łudzić się tego rodzaju wyobrażeniami i znakiem małego jeszcze ducha, że tak łatwo idzie się za tym, co podsuwa nieprzyjaciel. On bowiem nie troszczy się, czy prawdziwymi, czy fałszywymi rzeczami zwodzi i oszukuje, czy powala miłością rzeczy obecnych, czy przestrachem przed rzeczami przyszłymi. Niech więc nie niepokoi się twoje serce, ani się nie lęka. Wierz we mnie i w miłosierdziu moim miejże ufność. Kiedy sądzisz, że jesteś daleko ode mnie, często jestem bliżej. Kiedy ty oceniasz, że prawie wszystko stracone, wtedy często oczekuje cię większa korzyść zasługi. Nie wszystko stracone, kiedy rzecz zdarza się nie po twojej myśli.
Nie powinieneś sądzić według obecnego poczucia, ani tak tkwić w jakiejś przykrości i ją przyjmować, skądkolwiek by nie przychodziła, jakby wszelka nadzieja wynurzenia się na powierzchnię została zabrana. Nie sądź, że jesteś całkiem opuszczony, chociaż bym ci zesłał jakieś czasowe utrapienia lub nawet wycofał upragnioną pociechę. Tak bowiem przechodzi się do Królestwa Niebiańskiego. I to bez wątpienia bardziej jest przydatne dla ciebie i pozostałych moich sług, byście byli ćwiczeni przeciwnościami, niż gdybyście mieli wszystkiego do woli. Znam ukryte zamiary, że bardzo jest przydatne dla twojego zbawienia, byś czasami został pozostawiony bez smaku, byś przypadkiem nie wynosił się w powodzeniu i sobie nie chciał się podobać w tym, czym nie jesteś. Co dałem, zabrać mogę i zwrócić, gdy mi się spodoba. Gdy dam, moje jest, gdy wycofam, twojego nie wziąłem. Mój jest bowiem wszelki dobry podarek i wszelki dar doskonały. Jeśli pozwolę, by cię spotkała jakaś przykrość lub jakaś przeciwność, nie oburzaj się, ani niech serce twoje nie będzie zgnębione. Ja szybko mogę podźwignąć i wszelką przykrość w radość przemienić. A jednak jestem sprawiedliwy i bardzo godny zalecenia, gdy tak z tobą postępuję. Jeśli słusznie rozumujesz i zgodnie z prawdą badasz sprawę, nigdy nie powinieneś z powodu przeciwności tak małodusznie się smucić, lecz raczej radować się i dzięki składać. Co więcej, to jedno poczytuj za radość, że boleściami cię trapiąc, nie pobłażam ci. Jak mnie umiłował Ojciec i ja was umiłowałem. Powiedziałem umiłowanym uczniom moim, których oczywiście nie posłałem na radości doczesne, lecz na wielkie boje, nie na zaszczyty, lecz na wzgardę od ludzi, nie na bezczynność, lecz na pracę, nie na odpoczynek, lecz na przynoszenie wiele owoców w cierpliwości. Synu mój, pamiętaj o tych słowach.